Czy trudno było ci zamienić szpilki na glany? Justyna, jak wyobrażałaś sobie pracę przed wstąpieniem i czy ona jest zgodna z tymi wyobrażeniami, które posiadasz teraz?
Przede wszystkim myślałam, że jest to praca o wiele lżejsza. Natomiast teraz jak już jakiś czas pracuję, widzę, że jest to naprawdę ciężka praca. Wymaga takiej empatii, bycia psychologiem, ogromnej wiedzy przede wszystkim, no i takiej dokładności.
Skąd pomysł wstąpienia do policji?
Od zawsze chciałam zostać policjantką, założyć mundur. Można powiedzieć, że już w dzieciństwie o tym marzyłam.
A powiedz mi, czy ktokolwiek może z twojej rodziny najbliższych pracował w policji, pracował w innych służbach mundurowych?
Nie, jestem pierwszą osobą, która wstąpiła do policji. Nikt z mojej rodziny nie jest policjantem ani policjantką.
A jakie były reakcje w takim razie na ten pomysł, kiedy oznajmiłaś, że zostaniesz mundurową?
Na pewno byli zaskoczeni, ale od samego początku trzymali za mnie kciuki. Jak przechodziłam te wszystkie etapy, dopingowali i wspierali mnie w tej decyzji.
A jak pracuje ci się w gronie mężczyzn?
Muszę przyznać, że bardzo dobrze. Są dla mnie oparciem, wspierają mnie, pomagają. Jestem zadowolona z tej współpracy.
Jak to się stało, że trafiłaś do kalendarza?
Mój przełożony zadzwonił do mnie. Na początku miałam mieszane uczucia, no ale po dłuższym zastanowieniu postanowiłam się zgodzić. Dlaczego nie? Zdjęcia do kalendarza były robione w Centrum Szkolenia Policji w Legionowie, w specjalnej sali z lustrami, gdzie policjanci ruchu drogowego ćwiczą gesty, które później wykonują na skrzyżowaniach przy kierowaniu ruchem.